Moi drodzy, w sumie to ja nie wiem, co was tak bawi w tym, że nakazałem Jacy Plugawemu składać meldunki na baczność. On jako weteran Legii Cudzoziemskiej podczas bitew w północnej Afryce wszystkie meldunki swojemu kapralowi musiał składać na baczność. W późniejszych latach ta sama sytuacja była, gdy składał meldunki swojemu oficerowi prowadzącemu. Również te meldunki musiał składać na baczność. No to słuchajcie, wybaczcie, no trudno, żeby cesarzowi meldunki składał w innej formie. Cesarzowi również musi składać meldunki na baczność. No chyba że cesarz powie spocznij. W tym nie ma nic dziwnego, moi drodzy. To są normalne procedury. Trzymajcie się. Coś chcesz jeszcze odpowiedzieć?
Tak, oczywiście chcę powiedzieć.
Odpowiedzieć? Co chcesz powiedzieć?
Ty chcę powiedzieć, że prób...
No melduj, kurwa!
Oczywiście, że...
Melduj!
No patrz. Eee, oczywiście, że chcę powiedzieć.
Baczność, kurwa, i melduj!
Bardzo dobrze, że tak, moja jedyna tak zwana ofiara, moja jedyna tak zwana ofiara to jest multi...
Na baczność!